A więc siemaneczko widzowie, z tej strony Questreq. Chciałem wam powiedzieć, że ja żyję, kanału nie porzuciłem, e, nic mi się tak naprawdę nie dzieje. Chciałem nagrać taki odcinek informacyjny, ze względu na to, że po prostu, mm, jak to powiedzieć, no, sądzę, że należą się jakiekolwiek wyjaśnienia związane z tym, że nie nagrywam na YouTube'a, e, że po prostu e, mało się teraz udzielam na tym YouTubie, mało <clears throat> gram ostatnio też Fortnite'a, ale to spowodowane tym, że mam swoje sprawy prywatne, życiowe, e, z którymi wolałbym się z wami akurat nie dzielić. E, Dodatkowo zacząłem też e, dorabiać sobie, zaczęła się szkoła, e, muszę obie sprawy pogodzić ze sobą, e, plus dodatkowo jeszcze mm, muszę pozbierać sobie na te prawo jazdy, bo e, rodzice stwierdzili, że będę robił prawo jazdy sobie w wakacje, e, bo to będzie najlepszy niby okres. E, Jakbyście chcieli wiedzieć, to osiemnastkę skończyłem dość niedawno, bo dwudziestego drugiego maja. E, więc po prostu wszystko na mnie tak spadło znienacka. E, więc chciałbym was po prostu widzowie poinformować, że ja żyję, nic mi nie jest. E, a kiedy będą odcinki? Ciężko mi stwierdzić, widzowie. Naprawdę ciężko mi stwierdzić, kiedy będą odcinki. Po prostu e, kanał w najbliższym czasie po prostu będzie nieaktywny, będzie po prostu e, no, pusty, nie będzie żadnych nowych zawartości przez no, nieokreślony czas, bo w tym e, roku szkolnym na pewno się nie pojawi żaden odcinek. E, w wakacje będę e, uczył się do tego egzaminów, więc wiecie widzowie, e, będzie ciężko mi pogodzić e, egzaminy z no, nagrywaniem, a nagrywanie, nie oszukujmy się, to też e, trochę żera czasu, bo to trzeba i odcinek nagrać, e, i tu trzeba jeszcze go zmontować, wrzucić na YouTube'a, wiecie widzowie, miniaturkę zrobić, e, więc trochę przy roboty jest i no ja za bardzo tego czasu też nie mam ostatnio. E, teraz możecie spytać się moich znajomych, co mm, gram na, z nimi często w Fortnite'a, jak już jestem w Fortnite'cie, no że ja pogram tylko, nie, nie wiem, godzinę, dwie, no i muszę już kończyć, no więc e, tak wygląda widzowie sprawa. Ale będę wam bardzo widzowie wdzięczny, jeżeli zostaniecie ze mną do końca. Jeżeli e, nie, nie zrobicie tego przycisku subskrybuj e, czerwonym, będę wdzięczny, jeżeli e, udostępnicie materiał swoim znajomym, którzy mnie oglądają, ale nie mają dzwoneczka, bo są takie osoby, patrząc po moich wyświetleniach na innych odcinkach. A to widzowie wszystko z mojej strony. Ja dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia, do kolejnego odcinka i siema.